Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 Pedro,
Siemanko, witajcie na kanale CarsCheck.
W naszej serii niezmiennie tuning od zaplecza. No i dzisiejszym gościem jest...
Adam, cześć, witam.
Witamy serdecznie Adama. Adam jest nominowany z odcinka z Konradem z Audi. Kto tego jeszcze nie widział, no to możecie tam wpadać na kanał i zobaczyć odcinek. Dość ciekawy.
A jeszcze wpadajcie na Instagrama do Adama.
Tak jest.
Jerzu, Jerzu, Jerzy.
Jeżo.
Adam, nie Jerzy. To jest.
<laughs> Dzisiejszy mem to taki inside joke troszkę.
<laughs> Tak.
Co, może przejdziemy po prostu do omówienia, czym przyjechałeś?
Z grubej rury.
Z grubej rury, właśnie.
No to z tym oto białym gruzem E92 335D.
Czyli przyjechał nam Sebastian.
<laughs> Seba, właśnie nie Adama, Seba.
Tak. Ja mam Sebastian.
Niby Adam, a Sebastian.
Ile koni?
Aktualnie jest 324.
Jest to seria?
Nie, seria to jest 286. Teraz jest 324 i nie ja robiłem mapę, tylko poprzedni właściciel. Ja się zająłem, jak ją kupiłem, kwestią wizualną i żeby ponaprawiać ją, a teraz jak już wygląda i w miarę jak tego jeździ, bo dużo w niej zrobiłem, to będę powoli modował.
Czyli po prostu będziesz modyfikował i zwiększał moc, taki jest przynajmniej plan.
Taki jest plan, tak.
Jak wyjdzie, nie wiadomo, nie?
Nie wiadomo, bo jeszcze mam inne pacjentki w domu, które też <laughs> oczekują na swoją kolej.
Czyli to nie jest jedyny samochód, który posiadasz i modyfikujesz.
No niestety nie. Albo stety, bo nie mam...
Niestety.
Albo stety.
<laughs> Dobra, to możesz nam zdradzić, co tam jeszcze trzymasz w garażu i co planujesz z nim zrobić, może tak?
Ech. No, planuję wreszcie ją zbudować. E30 stoi pomalowana, bez silnika. Na początku miało być M54 B30, ale będę szukać po wakacjach chyba S54.
Czyli jeśli ktoś sprzedaje S54, to możecie się odezwać na Instagrama, do nas przekażemy potem.
Tak, jakiś mały rabacik, żeby był.
No tak, ale oczywiście.
Bo jednak trzeba za te silniki troszkę dać, nie?
No tak, no tak.
Czyli jest szansa, że możemy Cię tu widzieć po raz kolejny z innym wozem. Tylko nadal spod stajni BMW, można powiedzieć.
Tak, tylko BMW.
<laughs>
Adam musi przepić sprawę, więc...
No wiecie, bo jak tutaj troszkę ona pochodziła na tym przelocie, to teraz nasze mózgi nie pracują tak jak powinny były pracować.
<laughs> Zagazowała nas.
No i w sumie podrzuciłeś pytanie, ty możesz się śmiało napić, ja akurat zapytam. Mówiłeś o przelocie, czyli możemy w sumie, jeśli byliśmy przy piecu, to możemy przejść po kolei do całego układu wydechowego. Bo końcówki z tyłu są no potężne jednak, nie? Ale co jest jeszcze wcześniej?
Downpipe, 3,5 cala i do środkowej puchy jest seria.
Jednak, czyli nie jest tak jakby cały wybebeszony.
Tak, jeszcze jest taka mała puszka tam, ale ona praktycznie w ogóle nic nie bierze. Wiesz, ona jest głośna, ale nie na postoju.
No to zawsze pod obciążeniem troszkę inaczej pracuje.
Jak jadę na przykład dwupasem czy coś, jak jej depnę od tam trzech, to w budzie jest mega głośno.
Mhm.
No to na polu, no, znaczy na dworzu. My jesteśmy w Krakowie, na polu, na polu, na polu.
Na polu. Na polu. Na polu.
Jest pewnie głośniej.
300 prawie, tyle było na liczniku, pewnie mniej w aucie, właśnie tą BM-ką. Chyba 5, niedużo. Mam dobre kontakty z policjantami. No, raczej dobrze, raczej dobrze.
Co sam robiłeś? Może tak zapytam.
Kupiłem. <laughs>
Sam to... Sam kupiłem. Nie, nie kupiłem sam, bo kupiłem z tatą.
Mhm.
No
Pozdrawiamy tatę jak najbardziej.
Pozdrawiamy tatę, dokładnie.
bo trzeba było go wpisać w dowód.
No trzeba było.
<laughs> Bo jednak w moim wieku to troszkę wyszło.
Wiadomo jak to młodzi. Jeszcze.
Ale sam kupiłem, sam zarobiłem, sam kupiłem. I może zacznę tak, z pomocą mojego mechanika, który do mnie przyjeżdżał klnąć trochę po mnie i mówić, co mam robić, zrobiłem praktycznie sam wszystko z przodu. Cały wózek, wahacze nowe, bo trzeba było wymienić, bo wózek był delikatnie nadłamany. Malowałem go na niebieski kolor, piaskowałem wszystko, no nie?
Mhm.
No i praktycznie przód jest cały nowy, nowe piasty, wszystko, nawet zwrotnicę pomalowałem na czarno.
Czyli można powiedzieć, nie boisz się ubrudzić rąk? Nie trafię.
Tu zrobię coś, tu zrobię tam coś.
No uczę się na tym aucie, nie?
<laughs> No lepiej na tym niż na kogo.
<laughs> Niż na cudzym.
Znaczy uczę się, bardziej się uczę na E46, bo się łatwiej coś złamie, to nie, tak nie płaczę.
<laughs> A.
No a w sumie tak.
No wiem. No tak, jest tak, jest tak.
Jeśli mówisz, że wiesz, no tutaj części powiedzmy swoje już kosztują niż patrzeć na tamtą, więc w jaki sposób na to wszystko zarabiasz?
No zarabiam.
<laughs> Czyli rozumiem, zarabiam, wiesz o co chodzi.
Mordo. <laughs>
No zarabiam, no.
Mordo. No dobra.
Jakbyście potrzebowali ochrony, to nie, żartuję, nie. Nie no, pracuję w Niemczech aktualnie, ale już podpisałem umowę w Szwajcarii, więc tak jestem troszkę tak tu raz, tu, tam, ten.
No dobra, ale to obstawiam, że te wszystkie pokonane kilometry do pracy nie były tą bunią.
Nie, nie tym?
Mhm.
A pierwsza moja praca w Niemczech to była przejechana Golfem 4. Moim pierwszym samochodem, projektem 1.9 TDI, czarny, na czarnym S-Line 18. Kupiony zresztą, to była pierwsza felga, jaką kupiłem. Kupiłem ją gdzieś 100 km od domu i jeszcze nie wiedziałem, czy to są opony bieżnikowane. I kupiłem na tych oponach.
Ups. <laughs>
Tak, wróciłem z tymi oponami. Stary to zobaczył.
Synek, coś ty za przeproszeniem od...
Jak mnie za przeproszeniem <laughs> z góry na dół, no to już się nauczyłem, to są opony bieżnikowane. I gość już na całe szczęście był gdzieś z okolicy, to oddałem mu te opony i dał mi tam z powrotem trochę siana za te opony, no musiałem kupić nowe, bo ojciec mi nie puścił, to jeszcze wiesz, nie puścił mnie na takich oponach.
No tak.
No wiesz, to nie jest dystans 100 kilometrów choćby nawet, no nie? Ale wracając, to jakby ona bardziej zostaje w domu, jest trzymana pod kocem na weekendy, jeśli wracasz do kraju, czy jednak...
Rok temu jeszcze była na innej feldze, ale bardzo podobnie zrobiona, to jechałem nią do Niemiec, na takim gwincie jak jest.
Czyli jednak.
I było tam wszystko biten <laughs> dobrze, żaden problemem.
Nie, fajnie, ciekawie. Nie, fajnie, powiem Ci fajnie, ciekawie, nawet koledzy z Niemiec trochę propsowali, bo oni nie mogą czegoś takiego zrobić jak wydech, bo im to, wiesz, będą mieli bardziej przesrane niż my.
No tak, no. Czyli teraz to już jest takie bardziej weekendówka, tak?
Bardziej się chyba robi z tego projekt, z tego daily, co miało być kiedyś daily.
Mhm. Okej.
Bo kupiłem E46, no i w ogóle zacząłem się brać za modyfikowanie, czy za naprawianie rzeczy, które były już dawno zepsute, ale nie mogłem się za nie zabrać. Zacząłem się brać tydzień temu, <laughs> żeby się wyrobić jako tako.
Tak, do chłopaków przed odcinkiem sobie rozbiorę pół samochodu.
Tak. A tak to wiesz, robię za 4,6, bo jakoś mi się ten samochód, nie wiem, tak jest tak wszystko łatwe w tym, wiesz, praktycznie sam wszystko robię.
Mniej troszkę elektroniki i tak dalej.
Wszystko sam robię w nim i to jest takie... Wjeżdżam, nie muszę na deski wjeżdżać, żeby podnieść auto.
Zaraz mu się odwiedzi i ta fura pójdzie do sprzedania, bo przecież...
Znaczy szczerze, nie wiem, czy bym ją sprzedał.
Mhm.
Wolałbym ją opłacać, niech sobie stoi.
Mimo wszystko.
Tak, szkoda mi jej.
Okej. Dobra, to od razu tak zapytam, z jakiej modyfikacji jesteś najbardziej dumny?
Chyba z radia, wiesz?
Tak?
Tak. Z
Poważnie.
Mimo wszystko.
Androida w tym, bo jest mega fajne.
Okej. Czyli tak.
Znaczy jestem dumny z każdej modyfikacji po trochu. Znaczy wiesz co, też mam 25 lat, to ja już nawet z siebie dumny nie jestem.
<laughs>
Ale... Nie wiem, całokształt.
Okej. Czyli nie ma takiej jednej stricte rzeczy, tylko po prostu jak to teraz się prezentuje.
Po prostu.
Cię tak...
Tak, ten cały, jak się...
Czy jednak były jakieś słowa krytyki, jakiegoś hejtu, że nie wiem, a kurwa, Sebastian tym jeździ, nie? Czy jak wiesz, coś się takiego pojawiło.
A, no to mój tata. <laughs>
<laughs> Wasza relacja rodzinna musi być ciekawa.
No co ci mam powiedzieć? No ale musi, no musi trochę, no bo wiesz, no bo inaczej by motywacji nie było.
No w sumie trochę tak.
I kupiłem te felgi, to nic nie pasowało, musiałem rolować nad kolą, a on mówi, nie pasuje, po co to w ogóle kupiłeś? Mówię, o kurczę.
<laughs> Teraz pokażę.
No to teraz ci pokażę, teraz ci pokażę i to wcisnę i jeszcze się na tym przejadę, bo mówiłem tak, kupiłem, wiesz, nowe opony, bo nie chciałem Imperiali kupić, jak ona będzie teraz więcej stać niż jeździć, <laughs> które po roku zresztą niektórych, wiesz, jak się dzieje.
Wiemy, co się może z nimi stać.
To kupiłem troszkę, kupiłem Pirelli Power G, na razie na nich jeżdżę, fajnie się jeździ. I wiesz, zaczęło mi się robić taki paseczek, wgłębienie takie nagle w tej oponie, jak nie jak ten. No i mówię, no muszę zrolować, no bo...
No prędzej czy później by ją mógł szlag trafić dosłownie, nie?
Tak, no i na przykład mówili, nie roluj, nie roluj, bo wybije ci, wiesz, nad kole.
Tak, tak. No.
Okej, to wybije, to wybije, no co mnie to interesuje?
No po prostu, nie?
Ja chcę zrolować, to roluję, to przecież po później nie sprzedam. Albo na przykład tak samo z moją E30. Nie wyjmuj silnika, bo tam było 1.6. Nie wyjmuj silnika, bo później nie będzie seria, to ten. A ja mówię, w dupie, to jest mój projekt. Akurat E30 się nie boję nazwać, że to jest mój projekt.
Prawko było zdane za którym razem?
Za drugim.
Za drugim. A testy?
O!
<laughs> Narkotykowe czy jakie?
Testy? <laughs> Testy, ale które testy?
Testy na prawko, te pytania po prostu, wiesz, ruch drogowy i tak dalej.
Te pytania? Za piątym? Nie wiem, nie uczyłem się praktycznie w ogóle wtedy.
To zobaczymy, jak poradzisz sobie w naszym quizie i z naszymi pytaniami, czy to będzie...
Znaczy wiesz co, przyjechałem BM-ką, więc
<laughs> Ograniczenia mnie nie ten.
raczej sobie nie poradzę. <laughs> Raczej sobie nie poradzę, ale mnie to tak, wiesz, nie boli.
Ograniczenia i limity nie interesują mnie.
Wracając do tego, że mówisz, że tata różnie na to reaguje, a sam fakt całej rodziny, nie wiem, znajomych, przyjaciół, dziewczyny, partnerki, żony, nie wiem, w jakim momencie życia <laughs> jesteś.
A czy... Tak szczerze powiedziawszy, to nie interesuje mnie to, jak ludzie na to reagują, mi się to podoba i koniec. Znaczy większość ludzi na pewno najbardziej się tym jarają ludzie, którzy jeżdżą też BM-kami.
Okej.
I dzieci, i młode chłopaczki.
No jednak ta sama grupa growa.
Takie.
Mhm.
No młode chłopaki, którymi kiedyś byliśmy my, no nie?
Zawsze jak robią tak, tak robią, tak robią, to...
Mhm. <laughs>
Jezu, przepraszam, ale piesek się nie obudził.
Dobrze, że nie tak, bo to trochę ciężko by było.
Piesek się... Ja nie, musi być kickdown, bo jak jednak to jest automat, no to nie... Szkoda, że to jest automat, bo tak to wiesz, nie przygazuje.
Nie przygazujesz, tak. No. Myślę, że już możemy przejść do samochodu. Co tu się dzieje po kolei, nie?
Na czym to stoi?
Darku?
Zawieszenie gwintowane jednak, nie?
Właśnie, zacznijmy od
MTS Gold
Street chyba mówiliśmy.
Street wspominałeś.
Street ten, ale chyba wziąłbym teraz Race'a pod niego, bo jak jeżdżę z przodem i jeżdżę bardzo szybko, to słyszę, jak koło uderza o nadkole, a które jest plastikowe i tu się mogą niefajne rzeczy dziać. Dokładka jest od jakiegoś gościa z Allegro, z przodu.
Mhm.
Boczne dokładki są z Maxtona. Tylnie dokładki Boscha są od też jakiegoś gościa z Facebooka, z grupki za 92. Pozdrawiam wszystkich, jak ktoś to ogląda. I dyfuzor też jest z Allegro. Także ja to nie tak, że kupiłem jakiś stricte cały taki, tu muszę mieć Maxton i koniec, tylko to mi się podobało, wziąłem to, to mi się podobało, wziąłem to.
Cały pakiet.
Lotka jest też od tego samego gościa, który sprzedawał mi tą przednią.
Jeśli chodzi o koło.
Koło to jest Haxer 9,5 z przodu, 10 z tyłu, 19 cali. Na tym jest Pirelli Power G. No, grill jest grillem.
Chyba że... No intercooler, tak?
Też jakiś M4 Style grill jest. Magnesy jakieś też, nie wiem z czego to są, bo no już było za późno, zanim wymyśliłem, że na magnesy chcę rejestrację, wiesz, to musiałem coś nakleić, ale też się nie rzuca w oczy, wygląda jak miała zęby.
Mhm.
No troszkę tak.
No i te wszystkie krateczki też w czarnym połysku. Mój lakiernik pomalował. Bardzo dobrze wszystko jest pomalowane. Pozdrawiam Konrada.
Z zewnątrz chyba wszystko już sobie omówiliśmy, tak? Czy coś jeszcze...
No, jeszcze tam te wydechy, takie rzeczy.
A, no tak, końcówki właśnie wydechu, bo one są duże.
Końcówki są...
To trzeba przyznać, są duże.
Jest <laughs> tam dużo, można 5 normalnie ponad wkładać, nie?
Tak jest.
No i to się znowu dzieli na pół. Jedni mówią, o kurde, ale kominy. A drudzy mówią, za duże.
A ja mówię, super.
No wiesz, jednemu się podoba koleżanka, drugiemu matka, no nie? <laughs> Więc wiesz, no to nie...
Yes.
Nie zadowolisz każdego, tak ci powiem.
No dokładnie.
Grunt, żebyś zadowolił siebie. One są takie duże, że stać przy nich nie możesz.
No to
No właśnie,
Tak
właśnie.
ale czekajcie, bo gadamy o tej wielkości.
śmierdzi. Tak śmierdzi.
Ile tam jest po prostu centymetrów tej średnicy?
114 mm.
Sporo!
Teraz się tak kawał zawodnika.
Mała zawodnika.
Fiu, fiu, ale bydle. Tak się mówi.
Z tyłu, poza końcówkami, które owszem rzucają się, mamy też lotkę, o której wspominaję, że jest od ziomeczka, który dawał ci dokładkę z przodu.
Tak.
I w sumie co? No tył, lampy.
Lampy jeszcze chyba masz depo.
A lampy są poliftowe, depo.
Czyli one są jakieś ściemnione lekko chyba, nie?
Tak, tak, bo lepiej to wygląda.
Mhm.
Słuchaj, no...
A poczekaj, zanim przejdziemy do środka, Darku,
Tak. Znaczy ja zostaję tu, nie idę.
to zobaczymy może, jak sobie radzi na torze, co?
Torze gokardowym.
Jeździłeś kiedyś?
A chyba raz, na jakimś festynie.
No słuchaj, tutaj nie mamy festynu, mamy halę przygotowaną i w sumie no co, my zabieramy cię na tor gokardowy, wam się zaraz wyświetli materiał, twój czas.
Na festynie.
No i zobaczymy po prostu, jak ci pójdzie w mniejszych czterech kółkach. No a my wracamy do tego dużego gagatka.
Tak jest.
Czyli najwyższa pora, byśmy przeszli chyba do środka.
Dokładnie.
Poza serią powiedzmy, co zostało zmienione, tak w sumie wprost.
Naklejka LEDowa Night Runner to jest jedyna naklejka, jaką mam na tym samochodzie.
Kierownica.
Kierownica jest, nawet to nie jest pakiet, tylko zostawiam taka jest i jest obszyta, obklejona alkantarą. W miarę to wygląda.
Mhm.
Wiadomo, lepszy by był pakiet z bicepsami, ale nie ma źle.
Mhm.
Radio kupiłem, troszkę się wykosztowałem, ale z Androidem fajnie będzie mieć dwa, to wszystko funkcjonuje.
Czyli masz spięte wszystko z kierownicą i tak dalej, działa full radio, w pełni.
Tak, wszystko działa, no.
Dokładnie. Podświetlenie, bo tam się troszkę dzieje w środku.
Wczoraj zamontowałem cały pakiet LEDów.
Tak na ostatnią chwilę.
I ambient poprawiłem, bo fabrycznie jest troszkę słaby, ale te LEDy punktowe jednak to na razie niech zostanie, a
Jest
Docelowo będzie po prostu coś
A
lepiej niż było, ale...
innego.
docelowo trzeba znaleźć, bo to jest jakieś Hella BMW, trzeba znaleźć, gdzie ta cała wiązka idzie i najlepiej się tam wpiąć jakimś fajnym sterownikiem, żeby sobie zrobić może jakieś RGB, żeby się ściemniało i jak pobawię się trochę i się auto nie spali, to dam znać.
<laughs> Dobra.
Dobra, jak się spali, to będziemy wiedzieć.
Jak się spali, dasz znać, czego nie robić, żeby nikt tego błędu nie popełnił.
Tak. Tego nie ruszajcie, chłopaki.
Tak. Bo jeśli chodzi o skóry w aucie, to są powiedzmy fotele, które tu były, coś było zmieniane?
Jak nie... Było, wszystko było skóry, były tylko jeszcze takie dosyć, jakby to nazwać, te drewniane, te dekory.
Tylko klasyka wręcz chyba.
Takie seksowne były, takie lamparcie. <laughs> No ale wszystko w piano black, bo tak mi się podoba. Podsufitkę też zamontowałem przedwczoraj. To był taki antracyt, ta podsufitka wcześniej, chyba oryginał nawet, teraz jakiś taki najczarniejszy, jak tylko się dało, dobrałem u tapicera, jak najczarniejszą się tylko dało i fajnie to nawet wygląda.
Hmm? Mhm.
I tapicerką, że tak powiem, podsufitką zajmował się tapicer, czy wziąłeś to w własne ręce?
No tapicer, no. Nie wygląda na trudne, tylko nie mam czasu, bo za niedługo wyjeżdżam, no i największe rzeczy tak wygląda.
Mhm. No tak naprawdę my złapaliśmy cię w takim punkcie, w sumie gdyby nie ten termin, to byśmy musieli znowu czekać, tak?
No za niedługo wyjeżdżam.
No.
No.
Także udało się takim rzutem na taśmę, bo już raz przekładaliśmy termin.
Chyba tak, no.
Ono i tak nie jest skończone, no nigdy nie będzie skończone. Wiesz, jak jest z samochodami, nie? Zawsze coś wyjdzie, zawsze gdzieś przypieprzę i właśnie jakiś zderzak coś odejdzie.
Tak jest.
No tak, albo ci się pojawi plan w głowie, który trzeba zmienić, bo coś innego zobaczysz, nie? A względem takim, że mówisz, że tuning się nigdy nie kończy, a co byś powiedział osobie, która chce zaczynać tą przygodę? Czyli masz takiego Adama Sebastiana, <laughs> który stwierdza, tak, który chce wejść w ten świat.
Trzeciego.
Fu.
Co mu powiesz na start?
Jezu, nie wchodź w to, stary, nie? To jest tak uzależniające, że... No nie wiem, szczerze co bym powiedział. Kup tanie auto, najpierw z małym silnikiem.
Mhm. Czyli siły na zamiary, można powiedzieć.
Wiesz co, nie da się czegoś takiego powiedzieć tej początkującej osobie za bardzo, bo jak kupi małe auto, czy kupi tanie auto z małym silnikiem, to stuninguje, dołoży dużo siana do niego i mu się to nigdy nie zwróci, to normalne jest, a będzie pragnął tej mocy więcej.
Mhm.
Czyli, a jak znowu kupi na przykład jakąś BMK, bo było wielu takich, że kupiło BMK z mocnym silnikiem, wrzucili na mocną wodę siebie po prostu i no, wylądowali, gdzie wylądowali.
Zaczęło z wysokiego C po prostu, nie?
Ale nie mówię o wszystkich oczywiście, nie?
Przegięli.
Jasne.
Ale wiesz, jak to jest, jak masz na przykład 18 lat, weźmiesz jakąś dupę do samochodu, to chcesz przyszpanować przy niej.
Mhm.
Czyli tak naprawdę można by rzec, żeby trochę to wypośrodkować, nie?
Tak.
Wymarzony samochód.
No.
M392. To już bez zająknięcia. Bez zająknięcia. Jak ktoś mi to teraz daje, to kończymy rozmowę i idę stąd, nie?
Nie dawajcie mu, kurwa. <laughs> Skończmy wywiad.
Zrobiłbym ją identycznie jak tą. Identycznie, tylko żeby była BMK.
No.
Mhm.
To już zawsze pozostaje niesmak, że to nie jest MK.
To chyba możemy przejść do quizu Kiss Marry Kill, tylko w wersji samochodowej.
Tak jest.
No i zobaczymy, co Adam by rozwalił, zostawił na zawsze. No i przejechał się na jedną noc. Może tam jakiś BMW się trafi.
Jak to było? Fuck, marry, kill?
Co rozwalamy, co zostawiasz na jedną noc, a co na zawsze.
Rozpierdalamy Audi.
<laughs>
Na jedną noc Huracan, a zostawiamy na zawsze 919. Ale tu żeście dali, nie? Teraz.
Ale pojechali. Nie, ale w sumie jeden ci pod dresy <laughs> pasuje.
Jezus, no to Teslę rozwalamy, no bo elektryk, to nie będziemy szaleć. <laughs> O Jezus, ale wybór.
Co byś zostawił, co?
Co byś jednak zostawił, no?
Wiesz, co myślę nad tą Teslą, ale bez przesady, nie? To Priusa bym miał na jedną noc, za tą Hondą bym jeździł.
<laughs> Jaki niesmak.
Łada wygląda trochę jak E30 taka w sedanie.
Nie. <laughs> No, taka rosyjska. Fiata wywalamy, Łada będzie na jedną noc, a Wołgę przemalujemy na czarno i zostawiamy.
Tak myślałem. Dajcie znać, jakie wy wybory tak naprawdę podejmowaliście. No i co? Lecimy dalej.
Nie wiem, czy kiedykolwiek pytaliśmy, ile pali paliwa po prostu, ile to spala. Bo to wiesz, jednak jest diesel, ma trochę mocy.
Ty no jak deptam to z 10. Jak jadę w trasie to z 6,5, chociaż na tych felgach teraz pewnie łyknąłby z 7. 10-11, szczerze nigdy nie patrzę, bo a
To i tak nie są wyniki
Czyli mimo
jak masz takie
jakieś.
wszystko.
auto, to nie patrzysz na spalanie.
To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Niestety już się kończymy, bo gadało się naprawdę fajnie. Może tego nie widać na kamerze, ale no spędziliśmy trochę tutaj czasu, że tak powiem.
Adam Seba to bardzo sympatyczna morda.
<laughs> Adam Sebastian, tak jest. Tobie, Adamie Sebastianie, <laughs> dziękuję za wzięcie udziału u nas w odcinku, że przyjechałeś do nas. Tutaj jest nagroda, że tak powiem, pocieszenia.
Dziękuję bardzo.
Nazwijmy to. <laughs>
Co ci będzie przypominać o tej chwili?
Dokładnie.
I co?
Dziękuję bardzo.
Magiczna koperta. W kopercie oczywiście znajdują się dwa vouchery. Jeden dla chłopaków z King Auto Spa, czyli miejsce, gdzie nagrywamy. Pozdrawiamy serdecznie całą ekipę i dzięki, że możemy tu być ponownie. Drugi voucher GP Card Customs, czyli pozdrawiamy Wojtka, wydechy, hamulce, jakbyś coś chciał może podziałać, inaczej
Może właśnie zrobić coś.
Zobaczymy, chociaż chyba wszystko jest już zrobione, nie wiem.
pomalować. Słuchaj, nigdy nie mów nigdy.
No właśnie. Zawsze możesz sobie jeszcze z wydeszkiem pokombinować, żeby było faktycznie głośniej na przykład.
Te vouchery są... Może ta puszka albo coś.
O.
Także...
Jakieś twarde odcięcie może.
Słuchaj, no pierwsze pytanie, czy tak naprawdę ci się podobało to, że tutaj byłeś nominowany, a druga sprawa, czy ty nominujesz kogoś?
Ekstra. Chciałbym nominować mojego mechanika Sebastiana Grunwalda, który ma Hondę Civica na kompresorze, ale nigdy się za to nie może zabrać.
Czy to auto jest skończone, zanim do niego napiszemy?
Jest, on tylko musi tam porobić parę rzeczy i...
<laughs> Te pierdółki takie, zawsze te pierdółki.
Tak, ale to jest w odstępach czasowych.
<laughs> Okej.
I Krzyśka Jasińskiego, który składa Suprę dopiero.
O proszę, to jest bardzo ciekawe. Znaczy oba samochody mogą być ciekawe, no Honda na kompresorze będzie ciekawie. Cóż, serdeczna piona.
My się na pewno do chłopaków odzywamy, dokładnie.
Dzięki.
Tobie dziękujemy raz jeszcze.
A wy co?
Dzięki wielkie.
Zostawcie subika, jeśli jeszcze tego nie robicie, dzwoneczek oczywiście klasycznie. I co? My widzimy się za 2 tygodnie.
Siemanko.